Tak, zaczynamy dzień. Dzisiaj będzie taka esencja, kwintesencja, dlatego że ponieważ dużo się będzie działo, a nie wiem od czego zacząć. Witam wszystkich. Piękny dzień dzisiaj. Żyto rośnie, Bitcoin rośnie. A ja tak chodzę i się zastanawiam, co tu dzisiaj spie... Nie zgadniecie, co się stało. Nie przyjęli towaru. Pierwszy raz w życiu coś takiego mi się stało, nie? Rano mam załadunek, ustalane wszystkie trasy, a oni kazali to odwozić.
Ładunek właśnie położył się z powrotem i ma wyjebane.
Witam wszystkich. Czy wy to słyszycie? Czy słyszycie tą ciszę piękną? Tylko tak od czasu do czasu taki jęk hejterów. A poza tym cisza. Jest piękny dzień, naprawdę piękny, słoneczny. Idziemy. No się ja z telefonem nie zejdę. Zejdę, to ja nie zejdę.
Daniel! Ale już bardziej tego nie ubijesz!
Tą stronę ja widzę w lusterku! <laughs> Dobra, jedź, mówi, chuj, co będzie, kurwa. Podobasz mi się, młody, kurwa, powiem ci. Bo to jest hala pod niego zrobiona. Ja tu wszystko widzę, nie bój się. A zobaczcie, jaki przypadek. Ta klema zsunęła mi się i jechałem całą drogę bez klemy. Nie wiem, jak to jest w ogóle możliwe, że ten samochód funkcjonował, ale tak było. Ja tutaj podjechałem, zgasiłem i ku-, wszystko zgasło od razu. Nie było życia w nim. Przestraszyłem się, co prawda. No bo już czas. Bizon na ciebie. Pokaż, kur-, na co cię stać.
A, wygrzany, cieplutki.
Jak idzie robota?
Do tyłu.
Ty, bo sprawę mam, jak już przy tym jesteś. Do pełna.
Damy radę. Tylko wyłącz kamerę.
Pozwolimy sobie może uruchomić. Nie. Nie wiem, czy mogę, nie pytałem, czy mogę uruchomić, ale najwyżej mi opier...
I to są ładunki wysokich lotów.
A co... Co tam się dzieje? Mam haka na ciebie. <laughs> Ty, ja nie wiem, ale ona chyba nie lubi tego paliwa, wiesz?
Chwilę mnie nie było. Ja muszę się wam przyznać, u mnie jest, jakbym się teraz odwrócił z kamerą, nie? To cała ekipa jest, reżyserka, tutaj człowiek z tym, ze światłem, mikrofon nade mną i ekipa. No ja tam sobie działałem przy gąsienicy, a oni mi zrobili. Tak więc mamy szczęście w nieszczęściu, bo podczas wkładania wciągnęło wentyl.
I wszystko. Jak widać, praca w re, nie ma stania po krzakach. Uchwyt już jest prawie gotowy.
Yy, wczoraj w ogóle tutaj mnie nie było. To, co widzieliście, to coś tam tam Bob tam pokazał, to jest wszystko A I, wy w to nie wierzcie. Po pierwsze, takich rzeczy na koparce to się nie robi. Po drugie, kto by uwierzył, że ja biorę jakieś firmowe paliwo? Przecież to jest niedorzeczne, jak tak w ogóle można robić.
Wyjeżdżam, żeby być na rano na rozładunek. Nie wiem jeszcze, jak ja to zrobię, żeby to dobrze było, ale jakoś tam zrobimy, jakoś tam zrobimy. Dobra, przyznam się wam, że idę jak zły termanda, kur... bo nie chce mi się, tak mi się dzisiaj nie chciało w ogóle tego dnia zaczynać. Ja musiałem po urzędach pojeździć, wszystkie sprawy pozałatwiać, mówię, jeszcze trzeba ten opryskiwacz przygotować. I mówię, gdyby nie to, że wam obiecałem, to by pewnie tego nie zrobił dzisiaj. No i dojechałem do domu, czyli chyba... Ta, nic się nie zapowietrza. Jak... I tak ci płacą za spanie? W szoku był. O, patrzcie na to. Kurde, to jest raj dla dużych chłopców, co lubią zabawki. Ja go tam jakiego jeszcze nie widziałem tutaj nawet. To nie wziąłem ze sklepu? Jest. Patrzcie, jaki kawał. Wygląda jak pączek, ale to jest golonka, kurde. Ja ze słodyczy tylko mięso lubię. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Aha. Aha. Ja kręcę. O krok od tragedii. Ursus spadł z tego. Prosto na deszczki, które położyłem na szczęście. Jeszcze podstawiłem ten, ale chwycił bokiem i odszczypał kawałek. Wygląda zestaw. Tak, dobrze widzicie. Beczka wyjeżdża. Do nowego właściciela wyjeżdża. Przestaję już wozić po ferment. Zdejmuję koszulkę króla po fermentu. Chociaż ciekawy byłby materiał. Tutaj ktoś zwrócił uwagę, że ten kombajn stoi za blisko kubki złomu użytkowego, ale nie, tutaj trzeba granicę postawić. Może będzie niespodzianka, ja tam też ostatnio jestem za niespodziankami, powiem wam. Bo jak ja wam za dużo mówię, to później się wszyscy nie dziwią. <laughs> A tak wszyscy zdziwieni. Wow, co on to kurwa? Dzień dobry, mamy rano. Wczoraj, wczoraj odwiedziło mnie dwóch obszarników ze Stoczka, pozdrawiam. Idę spać. I dzisiaj miałem ambicje zrobić całą halę. Halę. Miałem zrobić, a zresztą dwóch obszarników przyjechało, a później przyjechało jeszcze czterech obszarników. I teraz trzeba Ja pierdolę.
Daniel przyszedł, mówi, kurde, nagrasz mnie? No mówię, nagram, idę, zobaczę. <laughs> A jakie kurwy syn, no. Nie no, dobry jest, kurwa.
Idę zapalę papieroska jeszcze na słoneczku i będziemy zaczynać. No nie wiem, że się rozerwał worek, kurwa mać. To już się zaczęło? Zaczęło się. Ja pier... Kurwa, widzę teraz, że beton wywaliłem. Wypchałem korzeniem. Nie widziałem tego od razu. Tu wywaliłem bramę. A to już bez tego? Z jednym drutem. Ursusem pierwszy raz. Przed nawozami, jeszcze przed podpięciem tego i już mam awarię. Już otwieram podłogę właśnie. Węże te są zepsute od tego. Ja pierdzielę, coż to robić, kurwa. Na cholerę ja tak wcześnie wstałem. Jestem już po zakupach, mam dętkę. Za dętkę zapłaciłem więcej jak za oponę. To jest ciekawa sytuacja, no ale co zrobić, trzeba było. Chyba że jakby się schodki złożyło. Ile on ma szerokości bizon po zewnątrz? Raz, dwa, trzy metry. Będzie trzy? Raz, dwa, trzy, trzydzieści. Ty, on wejdzie.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś mam jeszcze z rana do dokończenia jedną rzecz, ale nie mogę wam o tym powiedzieć, bo wiąże mnie tajemnica spowiedzi.